Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już 46. odcinku z serii Pokemon Diamond. No i ostatnio zakończyliśmy grę w centrum Pokemon w mieście Pastoria. Moi Pokemon, z tego co pamiętam, mają się raczej dobrze, więc w dzisiejszym odcinku ruszymy chyba na wyzwanie stadionu. Tylko nie wiem, jakich poziomów się spodziewać na ów stadionie w mieście Pastoria, ale myślę, że jakoś sobie damy radę. W każdym razie w sumie nie popatrzyłem, ale tutaj lider właśnie, liderem jest Crusher Wake i właśnie Barry tu zdobył odznakę. Liderem tutaj jest Wake. Mam na myśli Crusher Wake, mistrza wodnego, Pokemonów typu wodnego. No, masz dużo odwagi, <laughs> skoro próbujesz... Aha, musisz mieć dużo odwagi, skoro jeśli będziesz próbował mierzyć się z Pokemonami wodnymi typem ognistym bądź ziemnym. Czy ziemnym to jeszcze dałby radę, ale ogniem to rzeczywiście średni pomysł. Ale to zostawiam tobie. Teraz idź i stocz jakieś dobre walki. No tak, no i to jest właśnie stadion, na którym mamy wodę, mamy kładki i tą wodę stopniowo będziemy podnosić i te kładki też się będą stopniowo wtedy podnosiły. Tu mamy właśnie takie przełączniki, które będą aktywowały to właśnie przejście. No i tak, tu też mamy trenerów, którzy będą używali Pokémon wodnych. To jest nowy rodzaj trenera. Nie tylko pracuję tutaj nad swoim ciałem, też pracuję nad ciałem duchem moich Pokemonów. Albo nad moimi Pokemonami, moim duchem. No. Dobra, w każdym razie mam do czynienia z nowym rodzajem trenera, jakim jest Tuber, czyli po prostu dzieciak w kółku Jackie, który za walki Buizla na poziomie 26, więc raczej sobie poradzimy. Także it's Torivia i lecimy. Tak prawdę mówiąc, zdobywamy teraz odznakę praktycznie jedna po drugiej, co troszeczkę ogólnie rzecz ujmując, no jest dość szybko zdobywamy właśnie odznakę czwartą i zaraz później, znaczy trzecią i zaraz czwartą. I ogólnie do piątej zaraz też praktycznie dojdziemy, kiedy będziemy mieli ów pozostałe te dwie odznaki, które teraz zdobędziemy. Wow, trenerze, musisz <laughs> być chyba nawet silniejszy niż nasz lider. No to raczej na pewno. Dobra, kiedy nadepniemy na żółty przełącznik, aha, to woda jeszcze bardziej opadnie. A, i będę mógł przejść sobie tutaj, tutaj, tutaj. Aha. Dobra, tutaj nie przejdę. Teraz będziemy musieli na przykład przycisnąć zielony. I teraz będę mógł przejść sobie tutaj dalej na przykład, ale dobra. Tu jeszcze mamy gościa do pokonania. Rybaka! Opanowałem niesamowitą moc wodnych Pokemonów. Nie wygrasz. <laughs> Zobaczymy. W każdym razie teraz będziemy mieli do czynienia z wędkarzem Walterem, który wysyła do walki Barboacha.
To idź Staravia. I lecimy. Tak prawdę mówiąc, chyba nie mam nic dobrego na Pokemony wodne. Na Pokemony wodne są dobre typy trawiasty oraz elektryczny. A żaden z moich Pokemonów nie zna ruchów ani typu jednego, ani drugiego. Także jakoś będziemy musieli sobie poradzić. Dobra, Aerial Ace prawie zdjął Barboacha. Z kolei ten używa Water Pulse. Water Pulse może trochę zaboleć, ponieważ jest to atak o no, dosyć niemałej sile, 60. No i jeszcze może oszołomić właśnie. Dobra, szybko, quick attack. Błagam cię, Staravia, tylko uderz jego, jego, nie siebie. No już uderzenie w siebie Staravii jest dosyć mocne, bo Staravia ma dosyć niski atak w stosunku do defensa. Bo uderzenie w siebie jest tym silniejsze, im... Znaczy po prostu jakby Pokemon atakuje siebie atakiem fizycznym, po prostu. O jakiejś tam sile i po prostu jeżeli mam większy atak, mniejszy defense, to zadaje to znacznie większe obrażenia. Dlatego też ruch Swagger jest świetnym atakiem, jeśli chodzi o oszołomienie. Szczególnie Pokemonów, które nie używają ataków fizycznych. No niezły z ciebie dzieciak. No, powiedzmy. No i troszkę się dostało Staravii, ale myślę, że jakoś sobie da radę jeszcze w kolejnej walce. Dobra, teraz będą przejść się tędy do kolejnego trenera, który jest tutaj. I to jest w sumie nowy rodzaj też trenera. To jest marynarz. Przebyłem cały glob podczas... Aha, trenując Pokemony. I właśnie wybrałem ten stadion. Na pewno coś tam, nie wiem, jakby... Stoczę jakąś walkę czy coś w tym stylu. No w każdym razie marynarz Damien chce z nami walczyć teraz do walki Wingula. Wingull jest kolejny chyba nowy Pokemon, to Pokemon wodno-latający. Jest to Pokemon Mewa, jak widać zresztą. Niedługo będziemy mieli też okazję go złapać. No i tak, Wingull jest dość cienki w defie, więc mój Aerial Ace raczej w zupełności wystarczy, aby go pokonać. Natomiast ciekaw jestem, jaki będzie kolejny Pokemon gościa. No, w sumie marynarz Mewa dosyć taki oczywisty Pokemon gościa. I kolejny Pokemon jest kolejny Wingull. Proszę bardzo. Także i nowe Pokemony tutaj zobaczymy. No to kolejny Aerial Ace i po Wingullu. Dobra. Udało się nam pokonać trenera. Damiana. Ty jesteś wysokiej klasy. Powiedzmy. Dobra, teraz tu mamy przełącznik, który podniesie poziom wody na najwyższy możliwy, przez co będziemy mogli sobie przejść tutaj i też przejść tutaj. Do kolejnej tutaj trenerki tym razem. Chcę być silny jak Crash Awake.
Jak lider? Ha, chyba w marzeniach. No w każdym razie Tuber Caitlyn sobie walczy co do walki Azurilla. Co ciekawe, Azurill nie jest Pokemonem wodnym, a Pokemonem normalnym. Jest to wyższa forma Pokemona Merilla. No i w sumie Azurill jest dość dobry w defie i nie wiem, czy mój Aerial Ace wystarczy. Ale trzeba być dobrej myśli. Jeszcze w defie, no w defie HP też nie najgorzej. Ale udało nam się ją rozwalić, także jest w porządku. 169 punktów expa. No i kolejnym Pokemonem jest Marill. Marill z kolei będzie na pewno bardziej wytrzymały niż Azumarill. Czy Azurill. Azumarill to jest jeszcze wyższa forma Marilla. Natomiast tak, to ja użyję teraz może Flya, żeby mieć pewność, że ją pokonam. Jednym ciosem, nie tracąc przy tym swoich HP. No i Azumarill używa Rollout. No tak, poznaję ten atak normalnie Marill. Co ja mówię? Wcześniej Azumarill, kurczę, mylą mi się te Pokemony. Dość podobne nazwy mają. W każdej gdzie się Real pojawia. A dobra, 297 punktów expa prawie starczyło nam na poziom 32. Jesteś za dobry. No i tak, dzieciaczki nie mają jakoś dużo pieniędzy, dlatego też i zarabiam dość mało. I kolejny wędkarz. Złapałem najpospolitszy... Albo nie wiem. Jakby najpospolitszego Pokemona na świecie? Czyżbyś miał Magikarpa? <laughs> Zobaczymy. W każdym razie tak, wędkarz Erik zawalczy sobie walki Goldina jednak. Nie Magikarpia. No i bardzo dobrze. O poziom 22 to raz dwa go wykończę jednym Aerial Ace'em i wbiję od razu poziom naszemu Starowi. Także szybciochem Aerial Ace. Tak mi się zdaje, że gość chyba będzie miał jeszcze Gyaradosa. <clears throat> A Gyarados może być kłopotem. Trochę. Dobra, czyli tak, 522 punkty exp. No i poziom 32. No i kolejnym Pokemonem, tak jak spodziewałem się, jest Gyarados. Do walki z Gyaradosem może wyślę Spiritomb. Bo prawdę powiedziawszy, Gyarados na tym poziomie nie będzie znał raczej ruchów, które mogłyby mi w jakiś szczególny sposób zagrozić. No to jego też i Spiritomb. No tutaj mi na wejściu obniży atak niestety. A może wam pokażę, jak wygląda Sucker Punch. O ile ten będzie chciał mnie zaatakować, to będę mógł go użyć właśnie. Tak się oto on prezentuje. Czy Gyarados jednak chciał mnie zaatakować. No i Sucker Punch zabiera dość sporo, jak zresztą widać.
No, krytyczny bite. Dobra, ja go spróbuję uśpić ewentualnie i... Choć w sumie nie wiem, czy wyjdę jakoś super na tym. No, kolejny cios krytyczny! I pewnie jeszcze flinch. A jak? Skubana. Dobra, Sucker Punch i kończymy tą zabawę. Słuchaj, nie wiadomo, jak szybki byłby oponent, Sucker Punch i tak uderzy pierwszy. Także to jest duży plus tego ataku. Dobra, także 1099 expa, wow, ponad tysiak. No i kolejnym Pokemonem jest Barboach. W sumie zostańmy. Co, czy Barboach będzie szybszy ode mnie? Barboach nie jest jakiś super szybki, ale jednak szybszy może być. Ale spróbujemy. Hipnoza. Tak, jest szybszy, używa Mud Bomb. Mud Bomb może mi chyba obniżyć celność, ale na szczęście to się nie stało i hipnoza trafia dobrze. Będziemy mogli Dream Eaterem wyssać sny z Barboacha. I troszeczkę HP sobie odnowić. Choć Barboach ma ich HP dość sporo, także jako tak powinienem wyjść może nawet i na zielone HP. Dobra, Dream Eater, tak jest, wszystko zdjęło. Wow, ładnie, ładnie mnie podleczyło. Dobra, więc pokonaliśmy kolejnego wędkarza imieniem Eric. Bycie numer jeden na świecie wcale tego nie oznacza? <laughs> Albo nic nie znaczy. Dobra, więc tak, kolejny Pokemon, którego wyślę do walki jest, właśnie będzie Spiritomb. No i tak, teraz musimy przycisnąć ten zielony przycisk, aby poziom wody znów się obniżył. Musimy teraz pójść tutaj i wdepnąć przycisk żółty. No i teraz będziemy mogli przejść sobie tutaj dalej. Chyba tak, tu w koło i tu powinien być przycisk niebieski i do Crushera dojdziemy. No i tu jest ostatni trener w tym gymie. Jak szalejące morze. <laughs> Zmiażdżę i zmyję wszystko przede mną. Tak właśnie walczę. No dobra. Więc zobaczmy, jak będzie walczył marynarz imieniem Samson. Teraz do walki Shellosa. Czyli nic szczególnego. I Shellos raczej będzie wolniejszy niż Spiritomb, dlatego też mógłbym spróbować go uśpić i wyssać z niego sen właśnie naszym Dream Eaterem. Działamy. Dobra. Swoją drogą, ile ja mam PP w Sucker Punchu, ciekaw jestem. Sucker Punch normalnie ma tylko 5, więc chyba powinno mi zostać 3. Tak. To jest taka trochę wada tego ruchu, że ma tylko 5 PP.
Dobra, ale z Shellosa też sporo HP myślę, że uda mi się wyciągnąć. Tak, już jesteśmy w pełni sił, ale jeszcze... O, obudził się. No to jeszcze jednego uderzenia nie zastosujemy, w sensie Dream Eaterem, ale dosyć szybko się obudził skubaniec. Dobra, to dobijemy Feint Attackiem. No niestety już Rain Dance, to wzmocni ataki wodne przeciwników. Także no niestety sytuacja nie wygląda aż tak różowo. Dobra, udało się pokonać Shellosa. Dobra, 365 punktów exp. No i deszcz pada. To też wpłynie niestety na długość walki. No cóż, trzeba jakoś to przeboleć. No i kolejnym Pokemonem jest Wingull. W sumie z Wingullem nie powinien mieć większych problemów. Feint Attack powinien załatwić sprawę. Ale ten nie użyje nam jest Super Sonic, bo tego też można się po Wingu spodziewać. I Wing Attack jednak atakuje. No skoro ptak, to skrzydłami, jak najbardziej. To Feint Attack. Sucker Puncha chcę sobie zostawić ewentualnie na lidera, jeżeli miałbym się z nim mierzyć właśnie naszą Spiritomb. No i dobra, 328 punktów exp. No i jeszcze jeden Pokemon i chyba będziemy mieli level up. No i kolejnym Pokemonem trenera jest Shellos. Kolejny. To w sumie znów mogę spróbować uśpić Shellosa, wyssać z niego HP Dream Eaterem i wyjść na pełne zdrowie. Także zróbmy tak. Dobra, Shellos sobie śpi. Dobra. Deszcz chyba jeszcze dalej będzie padał, tak jest. Ale myślę, że już niedługo powinien przestać, no bo zjawisko wywołane, pogodowe wywołane właśnie przez ruch trwa tylko 5 tur. Dobra, Dream Eater. Siemy sny. Dobra, mamy już pełne HP. Zobaczmy, czy Shellos się obudzi. No, oby nie. Dobra, Shellos sobie śpi, no to kolejny Dream Eater załatwi sprawę. No i też, jak widzicie, już przestał padać. Także ostateczny Dream Eater. No i pokonaliśmy Shellosa i tym samym marynarza. Tak w sumie Prinplup, myślę, nie przyda mi się w ogóle w walce z liderem. No chyba że będzie używał jakiegoś Pokemona wodnoziemnego, który nie będzie miał Water Absorb oczywiście. No i level 32. No ładnie nam nawet wzrosną statystyki. Speed plus 0. No nie może być. A tak nawet, tak się dzieje, jak nawet nie umyję rąk. Albo coś takiego. W każdym razie, kiedy nadepniemy ten niebieski przełącznik, będziemy mieli dojście do samego już lidera. Właśnie. I oto jest Crush Wake. No i w sumie przed walką może mi się w walce przydać Staravia, dlatego też i go poleczę jakimś super potionem.
To powinno załatwić sprawę, myślę. Tak jest. No i do walki z liderem, kogo ja mogę wysłać jako pierwszego? Do walki z liderem jako pierwszego może wyślę Machampa. Wróć, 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 wróć. Machamp myślę, że byłby w stanie rozgromić cały team tego gościa, bo Machamp jest naprawdę bardzo silny, jeśli chodzi o statystykę ataku. Witaj! Nie często mam wyzwania. A stoisz teraz przed wielką chwałą lidera stadionu w Pastorii. Dokładnie, jestem Crusher Wake. Moje Pokemony rosły w siłę podczas nie wiem, sztormów. Będą w stanie przetrwać wszystko, co na nie zarzucisz. Zwycięstwo będzie nasze, no dalej. Zaczynajmy. Także walczymy z Crush Awaken! Gościem używających wodnych Pokemonów. I oto jest i on, zapaśnik tak jakby. Lider Wake, no i został do walki Gyaradosa. W sumie jednak Machamp nie był najlepszym wyborem. Przynajmniej na ten moment, kiedy nie zna jeszcze żadnego ataku, który Gyaradosowi mógłby coś więcej zrobić. Gyarados poziom ma dość wysoki, 27. Ja się teraz będę spodziewał jakiegoś ataku, dlatego też i spróbujemy użyć Revenge. Gyarados używa Dragon Rage. Ten atak zabiera dokładnie 40 HP, nie mniej, nie więcej. Czyli w sumie na tym poziomie jest on taki dosyć mocny. Dobra, Revenge zabrał stosunkowo niewiele. No i cóż to mógłbym zrobić? Zmianę i spróbować Ambipomem. Ambipomem czy może Staravia. Dobra, spróbujmy z Staravią i Fly myślę, że byłby w stanie wykończyć Gyaradosa. Tylko żebym nie dostał kolejnym, kurczę, Dragon Rage'em. Bo kiedy osłabię mu atak, to nawet jego Trash czy jakikolwiek inny atak zabierze mi na pewno mniej. Używa Bite. No, zabrał mi stosunkowo właśnie niewiele. To dlatego ja teraz użyję Flya. I miejmy nadzieję, że to wystarczy, aby powalić Gyaradosa. Dobra, ten kolejny raz używa Dragon Rage. No i Fly z powietrza. Dajesz Staravia. Ewentualnie, jeżeli Fly by nie wystarczył, a nie wystarczył, to będę mógł go spróbować ubić czymś innym. No już ataku Brain. Brain jest atakiem typu wodnego, który jest mocniejszy, gdy Pokemon ma mniej niż połowę HP. Ten używa Super Potiona, co dodało mu trochę, trochę sporo nawet. Dobra, Aerial Ace. I zobaczymy, ile weźmie Aerial Ace. Dobra, chyba jednak będę musiał użyć Flya na dobitkę. Także leć, Staravia!
Dobra, Staravia wzlatuje. Gyarados po raz kolejny Brain. No i my teraz flyem walimy z powietrza i wykańczamy tym oto sposobem Gyaradosa. Chyba trudniejszego Pokemona do pokonania od właśnie gościa. Także po 618 punktów expa, czyli dość przyzwoicie. No i kolejnym Pokemonem gościa jest Floatzel. Floatzel jest wyższą formą Buizel'a. No i do walki z Floatzelem, co ja mogę wysłać? W sumie do walki z Floatzelem przyda się raczej Pokemon dość szybki, dlatego też wyślę Ambipoma. Spróbujmy na początek obniżyć atak i obronę naszym Pickle. No i tak właśnie prezentuje się Floatzel, również Pokemon Wydra. Dobra, jesteśmy szybsi niż Floatzel i ma poziom 30, czyli mamy trochę przewagi. Obniżyliśmy mu atak i obronę, przez co jego następne uderzenie, chociażby Pursuit, zbyt efektywne na nas raczej nie będzie, choć i tak zabrało dość sporo, jak na ten atak. W sumie mógłbym wam pokazać double hita, tutaj użyłem Cut. Zobaczmy, jak to zadziała. Zadziałało dość dobrze, ale ten trzeba Sitrus Berry, to teraz będę mógł wam pokazać double hita. Dwa razy uderzymy z siłą 32, w sumie razem to nam da 70, ale jako że mamy staba, to dostaniemy jeszcze dodatkowo 35, czyli około 105 w sile. Dobra, ten z kolei używa Swift, to jest atak specjalny typu normalnego, którego właśnie nawet Ambipom mógł znać, ale dobra. Double hit. No, double hit w zupełności wystarczy, żeby powalić Floatzela. Także udało nam się z Floatzelem, to teraz w akcji wejdzie kolejny Pokemon lidera. Wow, 1143 punkty exp. No i ostatni Pokemon gościa jest Quagsire. I w sumie na Quagsire'a myślę, że Machamp będzie z kolei lepszy. Jedno uderzenie Revenge'em Revenge'em z podwojoną siłą powinno załatwić sprawę. Dobra. Wake wysyła Quagsire'a. Miejmy nadzieję, że to będzie próbował mnie atakować i nie użyje czegoś takiego jak Yawn. Hej! Nieźle ci idzie. Kurczę, używa Tail Whip. No nie chcie. Dobra, ale myślę, że Revenge zabierze około połowy HP. Także... A jednak nie zabrał. Dobra, próbujmy szczęścia dalej. Miejmy nadzieję, że mnie zaatakuje Mud Bomb. W sumie ten Tail Whip był trochę niepotrzebny, bo Mud Bomb jest atakiem specjalnym. Nawet jeżeli mi obniży celność, to i tak bez znaczenia, bo ja mam ability No Guard i trafię czymkolwiek w cokolwiek. Revenge z podwojoną siłą i kończymy ten mecz. Machamp rządzi. Tak jest, 790 punktów expa. Czyli powoli zbliżam się do poziomu 33, no i pokonaliśmy Wake'a. No i koniec. No właśnie. Cóż tu dodać? Nie wiem. Dobrze walczyłeś.
Wygląda na to, że powaliłeś mnie. Dobrze mi się z tobą walczyło. Zasłużyłeś na to. I dostaliśmy fan badge, cokolwiek to oznacza. Nie wiem, czy jestem fan. W każdym razie, mając fan badge, będziesz mógł używać ruchu Dopłak poza walką. I to jest specjalna nagroda, która jakby, nie wiem, da, no, nie wiem, jakby wynagrodzi siłę twojej drużyny, TM 55. TM zawiera ruch Brine. Zadaje podwójne obrażenia, jeżeli aha, cel ma mniej niż połowę HP. Aha, czyli to cel musi mieć mniej. Okej. Używaj go w walkach. Jasne. Dobra, no i mamy kolejną czwartą odznakę w sumie. Tak jest, pokonaliśmy Crushera. Tak jest, świeża, świeżachna odznaka świeci. No i pozostaje jeszcze do pokonania Fatina, którą właśnie mając już te odznaki będziemy mogli pokonać. Już gościu, udało mi się. O, brat, pokonałeś lidera. No i jak? Podoba ci się walka z Wake'iem? Mam na myśli Crusher Wake'a. Wygrana z nim... Pewnie zapomniesz wygrany z nim. Myślę, że Wake też się dobrze bawił w walce. Też tak myślę. No i dobra, więc mamy kolejną odznakę. No i w sumie w dzisiejszym odcinku, jak tam z czasem stoimy, 23 minuty, no to byłoby wszystko, także <laughs> trzeba troszeczkę podleczyć moje poksy, bo dostało mi się troszkę jednak w walce z Crusher Wake'iem. Także na szybkości się podleczymy. No i w sumie teraz będziemy mieli tak jakby odblokowane, ile dobrze pamiętam, quest z Teamem Galactic i chyba nim przejdziemy na kolejny stadion, to będziemy musieli go, znaczy musieli chyba nie, ale chyba było warto go nim się zająć. Natomiast tak, nie, jeszcze nie chcemy się leczyć drugi raz. Zerknę tylko, czy moje Pokemony znalazły przypadkiem jakichś przedmiotów, nie znalazły. Ale dobra, w dzisiejszym odcinku z serii Pokemon Diamond to będzie wszystko, ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To cześć! Zapraszam was również na moje pozostałe filmy.